Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry, po przerwie tęskniliśmy i jest już z nami.
A ty, Sara, tutaj lizusostwo uprawiasz. Witajcie, drogie światusy. To ja, Edwin, to jest Sara. Mówimy tutaj na kanale różne rzeczy na temat Świadków Jehowy. To są same kłamstwa.
Ale nie tylko. Tak.
Pamiętajcie, żeby nam w nic nie wierzyć. Subiektywnie oceniamy ich materiały, ponieważ byliśmy świadkami Jehowy, odeszliśmy z tej grupy. No i tak jesteśmy tak zgorzkniali, że możemy tylko szerzyć kłamstwa.
Jesteśmy zgorzkniali.
Nie możemy nic innego.
I nic innego nie robimy, tylko o świadkach myślimy.
Dokładnie. Nie mamy w ogóle życia poza tym, dlatego co robimy? Dzisiaj w odcinku będziemy kontynuować omawianie kilku punktów, które tutaj w poprzednim odcinku widzieliście. Jak świadkowie Jehowy starają się być jeszcze dokładniejszymi, no, oni to nazywają głosicielami, ale jak jeszcze lepiej nagabywać nowych, jak być jeszcze bardziej skutecznymi świadkami Jehowy w pozyskiwaniu nowych członków.
I ja tu dla was widzę potrójną korzyść z tych odcinków. Po pierwsze taka, że będziecie wiedzieli, jakie techniki na bieżąco stosują świadkowie Jehowy, no bo oni te techniki zmieniają, więc będziecie wiedzieli, czy, czy chcecie się na to złapać, czy nie. Może chcecie, ale przynajmniej będziecie wiedzieli, jak to działa. Po drugie, podobne techniki stosują też różnego rodzaju inne grupy i sprzedawcy, a po trzecie, jeśli wy na przykład jesteście sprzedawcami, to możecie podłapać to od świadków Jehowy.
Nie, nie, nie.
Ale nie polecam. Ja na przykład staram się nie używać takich rzeczy. Na przykład bardzo nie lubię metody niedostępności używać.
A ja owszem. A ja owszem, a ja owszem i dzisiaj jeszcze to na was zastosuję podstępnie.
Reguły niedostępności, przepraszam. Ale ja pisałam konspekt, więc w sumie to moja wina.
Wróćmy. Wróćmy zatem do naszego oglądania, naszego materiału wideo, w którym dalsze metody świadkowie Jehowy tutaj pokazują.
Po czwarte, zastosuj metodę rekomendacji. Możesz to zrobić, wykorzystując pytanie z pierwszego akapitu pierwszej lekcji. Czy znasz kogoś, komu poznanie Biblii mogłoby pomóc? Jeśli zainteresowany wspomni o przyjacielu, krewnym, sąsiedzie lub współpracowniku, zaproponuj, że zademonstrujesz im ten kurs.
O Boże, to jest nawet taki vibe spotkań z, z garnkami.
Z garnkami, ale w ogóle wiesz co, zanim przejdziemy dalej, to ja bym chciał tutaj e, zapytać się naszych widzów o jedną rzecz. Czy w ogóle znacie kogoś, kto, kto z waszych na przykład bliskich znajomych mógłby być zainteresowany takim kanałem jak ten? Kogo interesują różne religie, kogo interesują świadkowie Jehowy na przykład, czy też inne grupy destrukcyjne, to na tym kanale takie rzeczy omawiamy, więc być może warto by było, no akurat ja tutaj nie mam możliwości, ale wy może,
Możesz zostawić telefon i Edwin zadzwoni.
tak, <laughs> może by byście mogli podesłać na...
<laughs> Dzień, dzień dobry. Franek, Franek z, z, ze Zgierza podał numer pana, bo twierdzi, że interesuje się pan różnymi religiami i grupami destrukcyjnymi, bo tak się składa, że ja prowadzę taki kanał
I mamy już tam dużo filmów i moglibyście go obejrzeć, no.
za darmo.
Ej, w ogóle to na stronie Świadkowie Jehowy mają tam prośbę o kontakt ze studium. Można być bardzo wrednym i kogoś tam podać świadkom.
Tak, takiego TikToka widziałam.
Tak, jak komuś na coś. No ale dobra, wracając do tego, pamiętajcie, jeżeli znacie kogoś, to wyślijcie link do tego filmu lub innego, w ogóle do naszego kanału. Zobaczcie, spełni się naprawdę dobry uczynek, bo komuś może to poprawić dzień, kogoś to może interesować. No, ale metoda rekomendacji, mi się przypomina takie spotkanie, kiedy przyjechali z jakimś odkurzaczem takim super, niesamowitym i gościu deptał rurę po prostu, <laughs> tak rozciągnął sobie rurę na podłodze i kazał stawać nam na tej rurze, o rura odkurzacza.
Co sobie rozciągnął? <laughs> Co sobie rozciągnął?
I mówi, że zobaczcie, można stanąć, to jest plastik niesamowity z amerykańskiej technologii. I ja przez ileś lat żyłem w przeświadczeniu, że nie wolno nadepnąć na rurę od odkurzacza, bo tylko w tym super odkurzaczu za osiem tysięcy można nadepnąć. A potem stwierdziłem, a jak już sobie kupiłem odkurzacz, nadepnę.
Nadepnę.
I wiecie co? I nic się nie stało w żadnej rurze od żadnego odkurzacza.
A ile ten odkurzacz kosztował?
osiem tysięcy, a ten to, to pięćset złotych.
<laughs>
Ale dobra, no, no widzicie.
A to byś przypłacił.
I na koniec takiego spotkania zapytał się ten przedstawiciel, to w ogóle jeszcze w domu rodzinnym, bo ja jeszcze z nim mieszkałem z rodzicami, żeby nie było. Ja to nie zapraszam takich. Może znasz kogoś, kto, kto byłby zainteresowany jeszcze takim odkurzaczem, komu mogłyby się przydać i tak dalej, no nie? I jeżeli ty podasz mi trzy nazwiska i ta osoba umówi się na spotkanie, to ty otrzymasz ten niesamowity prezent, czy coś tam.
Ale widzisz, no to przynajmniej jakiś bonus byłby za to, że podasz te trzy nazwiska.
Oświadków nie ma.
A u świadków co?
No nie wiem, żaden ma.
I, i w ogóle to jest taki, o, taki dziwny, bo zaczynasz dopiero, bo to jest chyba w pierwszym, on powiedział, że to jest w pierwszym akapicie to pytanie, czy znasz kogoś, komu się przydałby taki kurs? I, i, i gadasz z tymi świadkami i wyobrażasz sobie, że podajesz swojego szefa na przykład.
Tak, szefa. Mój szef.
Mój szef.
Ale nie, bo to wiesz, bo to chodzi o to, że ty jeszcze będziesz uczestniczyć w tym spotkaniu po to, żeby ta druga osoba łatwiej mogła jakiś kontakt złapać z tamtą. Wiesz, to, to jest tak, że ty jesteś...
A, tak, że aha, dobra, no w sumie faktycznie jakby, jakby ta osoba zmieniła swoje życie w związku z tymi radami z Biblii, może ja też bym mógł i okej, dobra, no.
No albo, albo druga rzecz, no albo druga rzecz, jeżeli ty jesteś takim, który się złapał już na to studium i trochę, trochę masz wewnętrzny konflikt, jak mogłeś się dać złapać, a ciężko się tobie wyplątać, bo na przykład już ileś czasu poświęciłeś, bo zaufałeś, bo coś tam, to sobie myślisz, ha, no to, to może to też zadziałać na innych.
Ale nadal nie ma bonusów.
I nieświadomie uczestniczysz w tym całym procesie e, no, zbierania nowych i w ten sposób redukujesz swój dysonans.
Tak. Ale dla ja mam sposób dla świadków, jak to poprawić, tę metodę.
Nie mów im może, nie mów.
Jak polecą trzy osoby, to na przykład, no nie wiem, co może <laughs> być. Dostaniesz szybciej przywilej mycia toalety.
Ach, beznadziejny przywilej. Dobrze, ponieważ to jest metoda rekomendacji, to teraz będzie kolejna metoda, którą tutaj świadkowie W ogóle to jest jakby jak założyć studium, prawda?
Mhm.
Jak założyć, jeszcze jak lepiej prowadzić. No i teraz zobaczcie kolejną rzecz.
Po piąte, zagadnij kogoś, kto przyszedł na zebranie. Nie zakładaj, że z każdym, kto pojawia się na zebraniach, jest już prowadzone studium. Zapytaj o to i jeśli taka osoba jeszcze nie studiuje, ty jej to zaproponuj.
Czyli w ogóle, ja w ogóle nawet nigdy tak nie myślałem, że jak ktoś przyjdzie na zebranie, to nie zdarza się często, że ktoś, kto nie jest świadkiem Jehowy, z ulicy, z marszu sobie wszedł zobaczyć. Czasami się zdarzały takie sytuacje, że tak, najczęściej jak ktoś przychodził, no to to był jakiś zainteresowany, który tam, bo nie wiem, po latach albo po wielu miesiącach studiowania ze, z jakimś innym świadkiem, ten go zapraszał, on przychodził.
Bardzo rzadko. I to było wielkie wydarzenie, że ktoś się zdecydował przyjść na zebranie.
Tak. Najczęściej było tak, że y, taka osoba no, rekomendowała, że przyjdzie taka osoba i y, może zagadaj, zapytaj, no, zagadnij, żeby się lepiej czuła, no, ale w ogóle nigdy nie myślałem, że jak ktoś przychodzi, to mm, nie, nie, nie zakładaj, że z tą osobą jest prowadzone studium. Może to jest po prostu taka wolna rybka, która się zabłąkała i od razu zaproponuj tej osobie.
I te wszystkie rekiny.
A, no trochę.
Ze mną studiuj, ze mną studiuj, ze mną!
Dobra, kolejna rzecz to jest, to nie wiem, trochę nawiązuje do tej metody rekomendacji, ale od drugiej strony, albo do takiego do, do, roz, do odgrzewania, takiego podgrzewania z klientów trochę.
Trochę tak.
No dobra. A nie, to bo ja spojrzałem na tą, to będzie, to będzie siódma, ale tutaj też.
No, to też można podgrzewać. To jest latami się podgrzewa takie osoby.
No zobaczcie.
Po szóste, pamiętaj o niewierzących współmałżonkach. Kiedy po raz ostatni ktoś proponował im studium? Nawet jeśli w przeszłości odmówili, teraz mogą być zainteresowani i woleć, żeby studiował z nimi ktoś spoza rodziny.
Tak, niewierzący współmałżonkowie, czyli masz partnera, partnerkę świadka Jehowy. Jakoś się wam układa, ale co jakiś czas masz cały czas przypominane, że może jednak byś tym świadkiem został, Zenek. No weź. I być może po dwudziestu latach małżeństwa w końcu dla dobra Halinki powiesz, dobra, niech już zaczną przychodzić, będzie szczęśliwa, co mi tam szkodzi. I potem chodzą takie pary, on zazwyczaj siedzi cicho, nic nie robi za bardzo na tych zebraniach, no ale jest, ona jest szczęśliwa, bo ma męża w prawdzie i może się pochwalić, że dwadzieścia lat czekała na to i Zenuś kochany wreszcie z błogosławieństwem Jehowy został świadkiem. A Zenuś na to sobie myśli, kurde, już nie mogę obchodzić świąt, iść do matki na Wigilię, bo mi Halina spokoju nie daje.
To w ogóle też może być taką rzeczą, która e, może do drugiej strony, czas, czas, czasami, ale nawet dosyć często pojawia się taki motyw, że czy no, z kimś tam się spotykam, to osoba jest świadkiem Jehowy, no nie powinna, czy wchodzić w ten związek. Więc tak, jeżeli rozważasz to, czy się związać ze świadkiem Jehowy, pamiętaj, że całe to życie będzie takim pasmem ciągłego zachęcania ciebie do tego, żebyś ty świadkiem został, a przynajmniej zaczął studiować Biblię ze świadkami. Wiadomo, no broszurę albo jakąś książkę, natomiast yy, świadkowie to nazywają studium Biblii. I, i jakby sam ten proces studium, jak wspomnieliśmy chyba w poprzednim odcinku na początku, że to jest proces zostawania świadkiem, tak obmyślany przez tę organizację, ale nazywa się studium Biblii, to nie ma na celu tego, żeby tobie, nie wiem, przybliżyć Biblię świadków, tylko na celu ma to, żebyś ty tym świadkiem został.
Chcemy, żeby jak najwięcej szczerych osób zostało gorliwymi, lojalnymi świadkami Jehowy.
To, to nic innego tutaj nie chodzi, ponieważ świadkowie Jehowy bardzo mocno wierzą, że oni ratują twoje życie, że ty zginiesz, że umrzesz i że jeszcze bardziej umrzesz. No, mniej więcej tak to wygląda. Dlatego jeżeli rozważasz taki związek, to no nie wiem, bardziej to przemyśl niż,
Niż krócej.
niż przemyślałeś, tak. Ponieważ to, to się nie skończy, bo taki świadek nawet jak przestał przez jakiś moment y, mówić y, i zachęcać cię, ej, przyjdź na zebranie, albo hej, może byś studiował, albo ktoś inny was odwiedzi i też będzie do tego zachęcał, no to znowu co jakiś czas się pojawią takie przypomnienia, żebyś jednak, żeby ciebie jednak może ktoś inny zachęcił do studium. No dobra, jeszcze jedna rzecz, czyli ten siódmy punkt. Tutaj będzie to prawdziwe podgrzewanie kotletów.
I po siódme, odezwij się do osób, które kiedyś studiowały. Czy prowadziłeś studium na podstawie innej publikacji z kimś, kto nie zrobił większych postępów? Skontaktuj się z nim. Powiedz mu o nowym interaktywnym kursie i zapytaj, czy nie chciałby z niego skorzystać. Może właśnie tego potrzebuje, żeby teraz zrobić postępy.
Jeżeli jakiś klient od dawna nie, nie zamawiał u ciebie niczego, to może warto przypomnieć mu o tym, żeby mógł coś u ciebie zamówić, prawda? Tak mi się kojarzy a z, ta, z takimi mar- działaniami marketingowymi trochę.
Bo to jest marketing przecież, re- religijny, ale Wiesz, wcale nie jest to wielka, wielka miłość do innych i tak dalej. To jest po prostu cel sprzedażowy i tyle.
Cel sprzedażowy, powiadasz. Być może to, że teraz nowa publikacja jest u świadków Jehowy, no to ta być może do niego bardziej dotrze. Może książka, czego naprawdę uczy Biblia, nie była dla niego super, ale teraz broszura już na zawsze ciesz się życiem, czy jak tam ona się nazywa, teraz będzie lepszym narzędziem, bo trafi w ten temat, który kogoś interesuje. Dlatego tak wiele jest metod, dlatego jest tak wiele publikacji, żeby po prostu zwiększyć szanse na konwersję.
E, nie, ja bym to jeszcze inaczej ugryzła, bo myślę, że te, chodzi oczywiście o konwersję, żeby zdobyć nowych, ale też jak najbardziej ułatwić to sprzedaż świadkom, którzy to robią, bo wiadomo, że jednak często pewnie jak rozmawiacie z kimś, to zdarza się jakiś tam starszy pan, który złoży w stopę drzwi, albo jakaś kobitka, która się obruszy, że nazwaliście świadków sektą i jest jak w ogóle i, za, i, i robi materiał, który byście mogli nagrać i wrzucić na YouTube'a a la mega wąż.
A no słucham.
Znaczy chodzi mi o to, że, że ci świadkowie nie zawsze są tak wykwalifikowani, jak to się ładnie pokazuje na broadcastingach, więc chodzi o to, żeby im jak, najłat- jak najbardziej to ułatwić, tę pracę ich. No i jak my byliśmy, no to jak zaczynałam chodzić na głoszenie, to jeszcze się korzystało z książki Wiedza. Ja jeszcze studiowałam taką książkę Wiedza, kto też ją pamięta, łapka w górę. I potem były te książki,
A kto nie pamięta również?
nawet pierwszą w ogóle, jaką studiowałam z tatą, to była taka broszura, czego wymaga od nas Bóg. Pamiętasz? Też kto pamięta, łapka w górę. No, no i potem weszła właśnie ta książka, czego uczy, czego naprawdę uczy Biblia.
Kto nie pamięta również?
I z nią miałam już takie oficjalne studium do chrztu. I potem się to zmieniało, potem wchodziły inne różne techniki, było to upraszczane, strażnice już nie były wydawane co dwa tygodnie, tylko co miesiąc, potem co pół roku, czy tam co trzy miesiące. I mam wrażenie, że to jest też po to, żeby taki świadek, który chodzi na zebranie, miał wrażenie, że cały czas coś się dzieje. Cały czas idziemy do przodu. Rydwan Jehowy, czy tam karawana, czy tam cokolwiek, jak to się nazywało, pędzi, nie zatrzymujemy się, jesteśmy coraz bliżej, jest, żyjemy w ostatnich minutach, sekundach, ostatnich godzin, ostatnich dni, dni ostatnich.
Mhm.
Zobaczmy, co na ten temat powiedziano w artykule Bądź zajęty w ostatnich dniach dni ostatnich ze Strażnicy z października dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Tak, wiecie, co mam na myśli.
Tak, czyli ciągłe zmiany, bo być może produkt, który wcześniej się nie sprawdził, to teraz się sprawdzi. Ja cały czas się tego będę czepiał, ponieważ chciałem przy tej okazji tutaj y, zrobić autopromocję.
Tak? Tak na świadka.
Tak, do świadka, wiecie, wprowadziliśmy nowe wzory planerów suchościeralnych do naszego sklepu. Zaprojektowaliśmy bardzo ładne grafiki, które mogą zawisnąć na waszych ścianach i służyć wam jako niesamowite planery, a nie jako zwykłe kalendarze, i link macie dostępny w opisie i tutaj też wam się wyświetla, więc jeżeli potrzebujecie planowania i zapisać sobie, kiedy świadkowie przyjdą do was i żebyście wtedy nie byli w domu, to to się na pewno spełni. Powinniśmy zrobić świadkowskie wersję planera, gdzie jest napisane: w sobotę świadkowie głoszą, zamknij drzwi i idź na zakupy.
Ej, ale w starych kalendarzach Świadków Jehowy, bo też nie, nie wiem, czy już jeszcze mają kalendarze, e, to było, so każda sobota była zaznaczona jako dzień czasopis.
Chyba tylko do druku.
Ale ja wam dzisiaj tu ciekawostek daję. Proszę to docenić, proszę docenić.
Na przykład łapką w górę.
Bo Edwin, tak, Edwin powiedział, że, że ja muszę, że, że ja, że musimy mówić dużo ciekawostek, jak to było, żeby was to ciekawiło, więc ja mówię.
A jak będzie mało ciekawostek, to będzie was mało ciekawiło. Nie wiem, nie wiem, gdzie tutaj jest jakaś zależność.
Znaczy, generalnie jak siadaliśmy do tego nagrania, to ja się zachowywałam, jakbym wzięła coś pobudzającego, a Edwin na odwrót.
Więc wyszedłem
I wziął coś pobudzającego i mu pomogło.
i wróciłem, jak widać zresztą zadziałało. Dobrze, tutaj on jeszcze będzie tutaj gadał jakieś rzeczy, żeby nie tracić entuzjazmu.
Nigdy nie traćmy entuzjazmu, ani nie przestawajmy się wysilać, żeby pozyskiwać uczniów. Jehowa obficie nam pobłogosławi w prowadzeniu studiów biblijnych na podstawie publikacji Już zawsze ciesz się życiem. A my z wdzięcznością powiemy: Jehowo, wszystkie nasze osiągnięcia są Twoją zasługą.
I tym smutnym akcentem zakończymy ten odcinek.
Dlaczego smutnym?
Dlaczego? Ponieważ jak na, na przekór świadkom, bo my kłamiemy, prawda, tak jak powiedziałem na początku, to świadek, który to oglądał, to on mówi, jejku, dziękuję Jehowo, że mi tak pobłogosławiłeś, ale my tutaj widzimy coś zupełnie innego. Czyli to, że ty się do niczego nie nadajesz. To Jehowa to załatwił. Twoje osiągnięcia nie są istotne. To Jehowa sprawił, że ty masz studium, to Jehowa ci coś dał, a ty...
Znaczy, przypomnijmy myśl, nie wiem, czy z tego początku odcinka, czy z poprzedniej części. Generalnie jest mało studiów. Nie jest tak, że każdy świadek prowadzi studium, a najlepiej kilka. Nie wiem, wielu, wielu nigdy nie przeprowadzi studium, nie licząc, nie wiem, rozmów ze swoimi dziećmi. Ale ma cały czas się wysilać i modlić i nie tracić entuzjazmu. Więc nawet, nawet jeśli już dojdzie do tego studium, to i tak jest błogosławieństwo Jehowy. To, to już, nie wiem, to takie wypalenie świadkowskie, mam wrażenie.
Tak.
Potem chodzą ci ludzie, jak, jak przypominam sobie te lata, że się chodziło i się, się robiło, to było takie smutne, tak bardzo smutne.
Tak jest. Bardzo dziękujemy wam, drodzy widzowie, że wy jednak mimo tego smutnego akcentu wykazaliście entuzjazm i, i zostawiliście te łapki w górę pod filmem i subskrypcję, jeżeli wam podobał się ten odcinek. Jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków i chcecie jeszcze więcej ciekawostek, w których będziemy również opowiadać, jak to my prowadziliśmy studia z różnymi osobami, no to zachęcamy was do tego, żeby do tego nas zachęcić.
Żebyśmy nie stracili entuzjazmu.
Tak jest. Dzięki bardzo. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach, gdzie te metody, których tutaj omówiliśmy w dzisiejszym odcinku, w poprzednim, będzie stosowała
Robiła Anita i Jade, znaczy w sumie Jade. Tak, przepraszam, jestem pełna entuzjazmu.
Jade. Czyli dla nas to zadziałało. Prawda?